Beata Piechota, witam w poniedziałkowym wydaniu serwisu informacyjnego. Dziś w wydarzeniach między innymi o akcji Szlachetna Paczka, zbiórce krwi na rzecz chorego na białaczkę szpikową policjanta oraz szkoleniach w Urzędzie Skarbowym. Rozpoczynamy od problemu ulic Śniechowskiego i Konstantynowskiej, który nieraz poruszany był na antenie Telewizji Centrum. Mieszkańcy pokazywali nam popękane ściany domów, opowiadali o hałasie i ochlapanych błotem przechodniach. Wszystko to przez kawalkady tirów przejeżdżające pod ich oknami. W piątek szóstego grudnia zgierzanie wyszli na ulicę.
Już drugi raz w tym roku mieszkańcy ulic Śniechowskiego i Konstantynowskiej zorganizowali blokadę. Protestujący dziękowali zarządcom dróg. W przypadku Śniechowskiego jest to miasto Zgierz, Konstantynowska podlega starostwu powiatowemu. Dziękowali w cudzysłowie, bowiem od czasu majowej blokady nie zostały spełnione żadne ich postulaty. Nie naprawiono nawierzchni, nie stworzono stałych punktów pomiaru prędkości, wreszcie nie ograniczono ruchu samochodów ciężarowych.
Tutaj ci ludzie oddychają potwornym, wstrętnym, paskudnym powietrzem, które ich truje na co dzień.
Na tej ulicy się tak źle żyje, że tak jak widać przy tym budynku, popękane ściany, przyjeżdżające samochody non-stop narażają wszystkich uczestników chodnika na to, że są zapryskani.
Tiry wjeżdżające na teren parku przemysłowego Boruta są prawdziwą zmorą mieszkańców obu ulic.
Organizatorzy protestu podkreślają, że formalnie ciężarówki nie powinny korzystać z tych dróg.
Te ulice nie nadają się absolutnie do ruchu takiego samochodu, jaki jest tu. Nie chodzi tylko o parametry związane z szerokością jezdni, pasa ruchu drogowego. Chodzi przede wszystkim o podłoże.
Ulica Śniechowskiego pełni funkcję drogi zbiorczej, a Konstantynowska drogi głównej, mimo iż obie ulice nie posiadają odpowiednich parametrów. Badanie natężenia ruchu wskazało, że z Konstantynowskiej korzysta dziennie ponad siedemnaście tysięcy pojazdów. Protestujący uważają, że władze miejskie i powiatowe powinny wspólnie wymóc na Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad przebudowę wiaduktu na ulicy Łódzkiej, tak aby mogły przejeżdżać tamtędy samochody powyżej trzech i sześć dziesiątych metra, które teraz korzystają z objazdu przez rondo Sybiraków. Zgierzanie walczą o ograniczenie ruchu, tymczasem istnieje niebezpieczeństwo, że jego natężenie będzie jeszcze wzrastać.
Wskazanie tutaj ulicy Śniechowskiego do wszelkich dojazdów tutaj, teraz nawet związanych ze spalarnią, z propozycją budowy spalarni odpadów, no to już przechodzi ludzkie pojęcie. Nie chcemy na to zgodzić się i będziemy protestowali aż do skutku.
Piątkowy protest trwał godzinę. Ze względu na trudne warunki atmosferyczne blokowano jedynie ulicę Śniechowskiego. Akcję nadzorowała policja.
Nie można zatrzymywać się, tylko muszą się ci, te osoby muszą się przemieszczać. Nie można blokować ruch w postaci yy, stania na pasach.
Policja monitorowała akcję, uspokajając jednocześnie unieruchomionych kierowców.
No bo do domu nie mogę dojechać, to, to jak mam oceniać taką formę?
Ponieważ funkcjonariusze na czas protestu zorganizowali objazdy dla ciężarówek, uniknięto dłuższych przestojów. W przyszłym roku planowane są kolejne dwa protesty. dwudziestego pierwszego marca, w pierwszy dzień wiosny, oraz piątego czerwca, który jest Światowym Dniem Ochrony Środowiska. W tych dniach, jak zapowiadają organizatorzy, blokowane będą też inne zgierskie ulice.
Urząd Skarbowy w Zgierzu wychodzi do petentów z propozycją szkoleń. Pracownicy mają zamiar rozpowszechnić metodę wysyłania deklaracji podatkowych przez internet. Chcą także zapoznać podatników ze zmianami dotyczącymi dotychczasowego rocznego rozliczania się. Pierwsze spotkanie edukacyjne już wkrótce. W Urzędzie Skarbowym w Zgierzu odbyć mają się dwa spotkania szkoleniowe dla petentów. Na pierwsze pracownicy placówki zapraszają już jutro o godzinie szesnastej trzydzieści, drugie odbędzie się siedemnastego grudnia. Zarówno pierwsze, jak i drugie spotkanie edukacyjne poświęcone będzie dwóm tematom.
Pierwszy temat spotkania będzie to elektroniczne wysyłanie deklaracji podatkowych, natomiast drugie będzie stosowanie ulg w podatku dochodowym od osób fizycznych za dwa tysiące trzynasty rok podatku P I T. Szkolenia będą prowadzone przez pracowników Urzędu Skarbowego w Zgierzu.
Z dostarczania deklaracji podatkowych do urzędu drogą elektroniczną korzysta coraz więcej osób. Pozostają jednak takie, które nadal nie są przekonane do takiej formy przekazywania dokumentów.
Zachęcamy, żeby jednak wszyscy spróbowali, jak to wygląda.
Uczestnicy szkoleń dowiedzą się między innymi, czym jest system e-deklaracje oraz jakie korzyści płyną z wysyłania dokumentów drogą elektroniczną.
Uzyskałem instrukcję, jak krok po kroku wysłać deklarację za pośrednictwem internetu. Nie jest to trudne, lecz można zapoznać się z instrukcją, która znajduje się na stronie. Problem rozwiązuje się.
Więc z wysłaniem deklaracji poradzić powinien sobie każdy. Korzystanie z tego sposobu skraca czas załatwiania spraw podatkowych. Ta możliwość dostosowuje polską administrację skarbową do standardów Unii Europejskiej.
Zapraszam w wszystkie przedziały grup wiekowych do udziału w tym szkoleniu.
Szkolenia przybliżą temat odliczania ulg podatkowych związanych z użytkowaniem sieci internet, ulgi prorodzinnej i rehabilitacyjnej.
W ramach tych szkoleń będziemy przedstawiać, jak się zmieniły nowe, jak się zmieniły ulgi podatkowe, na jakich zasadach są teraz rozliczane. Ważnym aspektem jest to, że od stycznia dwa tysiące trzynastego roku zostały wprowadzone nowe przepisy podatkowe. W związku z tym chcielibyśmy przedstawić naszym podatnikom, jak wyglądają nowe zasady odliczania tych ulg podatkowych.
Spotkania będą bezpłatne, uczestniczyć w nich mogą wszyscy chętni. Takich akcji nigdy nie za wiele. Podwiń rękaw, podaruj życie. Pod takim hasłem w sobotę odbywała się zbiórka krwi dla policjanta chorującego na białaczkę szpikową. Życiodajny płyn oddawali nie tylko funkcjonariusze. Kuba Niedziela.
Wizyty krwiobusa nie należą w naszym mieście do rzadkości. Jednak miejsce, gdzie pojazd Regionalnego Centrum Krwiodawstwa zaparkował w minioną sobotę, było specyficzne. Bezpośrednie sąsiedztwo Komendy Powiatowej Policji oznaczało, że zbierano krew dla jednego z funkcjonariuszy. Aspirant Marcin Adamiak na co dzień pracuje w komisariacie autostradowym w okolicach Strykowa. Zmaga się z białaczką szpikową, do leczenia potrzebna jest każda grupa krwi oraz płytki z grupy zero R H plus. Podczas sobotniej akcji nie zabrakło osób, którym nomen omen pomaganie weszło już w krew.
A ja oddaję już krew od dawien dawna, więc jeżeli się nadarza okazja, to czemu by nie oddać?
Jestem honorowym dawcą krwi, a dzisiaj nadarzyła się okazja, byłem w służbie w moim miejscu pracy i, i oddaję dzisiaj.
Uważam, że to nic nie kosztuje, a może pomóc, tak? Oddawałem czasem krew w Łodzi na Franciszkańskiej, więc tu mam jeszcze bliżej, bo akurat w Zgierzu, tak? Mieszkam.
Organizatorami przedsięwzięcia byli Niezależny Zawodowy Związek Policjantów oraz posłanka Agnieszka Hanajczyk, która wymyśliła hasło akcji Podwiń rękaw, podaruj życie.
Człowiek generalnie jest wrażliwą istotą, tylko czasami trzeba mu przypomnieć, powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo proste, do tego wszystkiego nie boli. No, trzeba wyjść z domu.
Często pierwszym impulsem, który wpływa na oddanie krwi, jest choroba członka rodziny lub bliskiego znajomego.
Jednak z czasem wizyty w stacji krwiodawstwa stają się regularne i niezwiązane z konkretną sytuacją. Dawcą może zostać zdrowa osoba w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat, ważąca ponad pięćdziesiąt kilogramów. Oddanie krwi, oprócz satysfakcji z faktu pomocy innym, przynosi też inne wymierne korzyści.
Często się zdarza, że na przykład ktoś ma nadciśnienie i nie ma w związku z tym żadnych dolegliwości, czy ma jakieś zaczynające się choroby krwi i też nie ma z tym na razie jeszcze żadnych dolegliwości, a przychodząc do nas i oddając krew ma wstępnie robione badania i to można wyłapać.
Zgierzanie od wielu lat nie posiadają własnego stacjonarnego punktu krwiodawstwa. Czy jest to utrudnienie? Zdania są podzielone.
Myślę, że było dużo, dużo prościej, tak? Bo niektórzy źle znoszą oddawanie krwi i powrót z samej Łodzi może być e, jakimś problemem, tak? A tutaj, żeby było na miejscu, to uważam, że, że byłoby dużo lepiej.
Ktoś, kto chce przyjść, przyjdzie albo odnajdzie krwiobus, albo, albo można zorganizować jakąś grupę osób, która pojedzie. Także nie sądzę, żeby na miejscu stacja krwiodawstwa coś szczególnie zmieniła. Wydaje mi się, że dużo ważniejszy jest walor edukacyjny.
Osoby, które nie mogły oddać krwi w ostatni weekend, będą miały szansę uczynić to w najbliższą sobotę, czternastego grudnia. Krwiobus zaparkuje tym razem przy ulicy trzeciego Maja w okolicach restauracji McDonald's.
W okresie przedświątecznym organizowanych jest wiele przedsięwzięć niosących wsparcie potrzebującym, w tym najmłodszym. W Zgierzu trwa kolejna edycja akcji Dzieci dzieciom. Zeszłoroczna pomogła wielu małym zgierzanom. Obdarowani zostali uczniowie świetlic szkolnych, jak i podopieczni Fundacji Arka. Warto i w tym roku przyłączyć się do inicjatywy. Pod koniec listopada po raz drugi w Zgierzu ruszyła świąteczna akcja pod tytułem Dzieci dzieciom. W tamtym roku inicjatywa odniosła sukces. Postanowiono ją powtórzyć.
W tym roku motywacją tym bardziej było słowa, które usłyszałem osobiście od sześcioletniej dziewczynki, która w zeszłym roku dostała lalkę i przyznała się, że to jej pierwsza lalka w życiu. W związku z tym akcja jak najbardziej w tym roku dużo większą promocją. Zabawek było bardzo dużo, pluszaków samych naliczyliśmy około pięciuset sztuk.
Na terenie Zgierza i pobliskich miast wieszane były plakaty informujące o przedsięwzięciu.
Wjeżdżamy w takie dzielniczki i przywieszamy te plakaty. Jestem, jakby to można powiedzieć, na każdej akcji. Po prostu wiem, że niektóre dzieci nie dostaną prezentów, nie przyjdzie do nich Mikołaj i właśnie y, też sama daję prezenty.
Kiedyś mi Klaudia zaproponowała, żebym z nią poszła. I, i jakoś tak wyszło, że po prostu chodzimy razem teraz. Wtedy wiemy, że może kilka osób się włączy do tego rozdawania tych prezentów.
Na pewno się włączy. Wiele osób już zaoferowało swoją pomoc.
Przynoszą zabawki, dzieci tutaj przychodzą same, przynoszą całe torby zabawek.
Dzieci się cieszą, że ludzie im pomagają i po prostu dla ludzi też, też jest radość, że mogą pomóc.
Ludzie są szczęśliwsi, bo można dać im coś, czego potrzebują.
A najmłodsi, by zaznać szczęśliwego dzieciństwa, potrzebują mieć przyjaciół, którym mogą powiedzieć o wszystkim. Pluszowy miś, który leży na półce zapomniany przez jednych, dla drugich może stać się najcenniejszym upominkiem.
Dzieci mogą się bawić tym, tak?
No, dla każdego jest to przyjemność.
Zabawki są bardzo ważne dla dzieci, ponieważ dzieci dzięki zabawkom mogą rozwijać swoją wyobraźnię. No i jakby nie było zabawek, dzieci wiecznie, nie wiem, by chodziły przygnębione, nie miałyby po prostu co ze sobą robić. Jeżeli te zabawki leżą, my się i tak nimi nie bawimy, to inne dzieci biedniejsze mogą na tym po prostu skorzystać.
Podarunki można przynosić do biura poselskiego Artura Dunina w Zgierzu. Inicjatorzy akcji czekają na zabawki, puzzle, książki, ubrania dla dzieci.
Akcja trwa do dwunastego grudnia i przewidujemy, że bardzo możliwe, że będzie chwilę dłużej trwała, bo zwykle jest tak, że jak widzimy, to już któraś kolejna akcja, że na ostatnią chwilę są te zabawki przynoszone. Jak do dwunastego grudnia, to zwykle jeszcze potem jakiś margines zostawiamy, ale na pewno przed świętami wszystkie dzieci, wszystkie zabawki dzieciom zostaną przekazane.
Sprawmy wspólnie, by marzenia najmłodszych nie prysły jak bańka mydlana. Pozostajmy w temacie akcji na rzecz potrzebujących. W weekend wielu darczyńców biorących udział w projekcie Szlachetna Paczka odwiedziło dom dziennego pobytu w Zgierzu. Tam bowiem znajdował się magazyn prezentów dla potrzebujących. Towarzyszyliśmy wraz z kamerą w przekazywaniu podarunków jednej ze zgierskich rodzin. W tym roku projekt Szlachetna Paczka organizowany był w kilkuset lokalizacjach w całej Polsce. W Zgierzu akcja odbyła się po raz trzeci. Podczas weekendu wolontariusze odwiedzili około czterdziestu rodzin ze Zgierza i okolic, by przekazać im podarunki. Często w odwiedzinach tych udział brali darczyńcy.
Każda z rodzin musiała wskazać, czego tak naprawdę najbardziej potrzebuje. Darczyńcy według tych wytycznych przygotowali paczki.
Rodziny wybrane zostały przez wolontariuszy, którzy spotykali się z nimi, diagnozowali ich sytuację, po czym podejmowali decyzję o włączeniu do projektu.
Potrzeby są bardzo różne, zależy indywidualnie tak naprawdę od rodziny. W każdej paczce pojawia się żywność, pojawiają się artykuły chemiczne, bardzo często buty zimowe. Natomiast są też takie rodziny, które potrzebują na przykład pralki, ponieważ w domu jej nie ma, opału, który jest niezbędny na zimę.
Zasady Szlachetnej Paczki polegają na tym, aby dać pomoc dedykowaną konkretnej rodzinie. Darczyńcy nie przekazują rodzinom pieniędzy. Projekt dociera ze wsparciem do osób najbardziej potrzebujących, rodzin wielodzietnych, niepełnych, z chorymi lub niepełnosprawnymi dziećmi, do osób starszych i samotnych. Okres przedświąteczny to czas, kiedy pomoc innym ma ogromne znaczenie. Darczyńcy doskonale zdają sobie z tego sprawę.
Aktywizując się w Szlachetną Paczkę, mamy właśnie tu swój cel, jakby pomóc w zaangażowaniu się tej paczki.
Idą święta, to jest bardzo szczególny czas dla naszych rodzin, dla naszych bliskich, ale przede wszystkim radość i uśmiech na twarzach dzieci. Myślę, że tutaj jak najbardziej wywołają wzruszenie.
Pani Albina i pani Agnieszka przekazały paczki niepełnej rodzinie wielodzietnej ze Zgierza.
Myślimy, że te wszystkie rzeczy, które udało nam się zebrać, Znacznie tutaj umilą święta dzieciakom, a, a również pomoc dla samotnej matki stała się dla nas bardzo ważna.
W paczkach znalazło się wiele rzeczy.
Telewizor, y, odzież, żywność, środki czystości y, i przybory szkolne.
Nie zabrakło również zabawek dla najmłodszych.
Nie spodziewałam się, że będzie tego tyle aż.
Jakie powinny być święta?
No, żeby spędzać te święta z rodziną przede wszystkim.
I dzięki tym prezentom będą lepsze?
Myślę, że tak.
Dzieci, jak Państwo widzą, zadowolone, także ja tak samo, także no jest naprawdę super. Jestem bardzo mile zaskoczona. No po prostu nigdy nie mieliśmy takiej niespodzianki, tak więc mówię, no jest nam ciężko, a mówię, taki przed świętami prezent to po prostu aż chce się płakać.
Łza wokół zakręciła się wszystkim obdarowanym, darczyńcom, wolontariuszom.
Własnoręcznie wczoraj z dzieciaczkami siedzieliśmy, chociaż w ten sposób chcielibyśmy Pani bardzo podziękować, bo nie ukrywam, że jest to dla nas naprawdę duże przeżycie. Moje dzieci.
Zgierska rodzina odwzajemniła się pamiątkowym upominkiem wykonanym własnoręcznie, jednak najwspanialszym podziękowaniem dla ludzi, którzy wyciągnęli pomocną dłoń, jest chyba uśmiech na twarzach dzieci.
Zbliżająca się rocznica wprowadzenia stanu wojennego wzmaga dyskusję o odpowiedzialności osób współtworzących ustrój P R L-owski. Narodowy Zgierz podczas zorganizowanego w sobotę wiecu wzywał do postawienia przed sądem komunistycznych dygnitarzy. Krytykowano też obecnie rządzących Polską. Kuba Niedziela.
Nie ma nic złego w wieszaniu Jaruzelskiego, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. Te hasła skandowano podczas pikiety zorganizowanej w ostatnią sobotę przez Narodowy Zgierz. Wiec na placu Jana Pawła drugiego był częścią Łódzkiego Tygodnia Antykomunistycznego. Uczestnicy, przypominając o zbliżającej się rocznicy wprowadzenia stanu wojennego, żądali rozliczenia generałów Jaruzelskiego i Kiszczaka, ale także socjologa Zygmunta Baumana.
Nie może być promowany komunistyczny zbrodniarz w naszym kraju. Jeżeli to ma być kraj y, wolny, niepodległy, suwerenny, to nie może być przyzwolenia na to, żeby ludzie odpowiedzialni za złamane życia, za w, zakatowanych ludzi w katowniach ubeckich byli na świeczniku, chodzili sobie po ulicach i uważani byli za wręcz autorytety moralne.
Uczestnicy pikiety żądają od władz miasta likwidacji pamiątek po minionym ustroju. Wnioskują o przemianowanie ulicy Lucjana Szenwalda, poety, ale także członka Komunistycznej Partii Polski.
Według Narodowego Zgierza idee komunistyczne to nie tylko domena przeszłości. Współcześnie propagowane są między innymi przez struktury Unii Europejskiej.
To jest wręcz kolejna postać Z S R R, te same metody, te, też ten sam cel, tyle że tym razem tutaj głównym motorem napędowym są Niemcy, żeby podporządkować sobie narody Europy, żeby można było gospodarczo dominować nad, w całej Europie i również politycznie.
Sobotnia pikieta nie była zakłócana przez przeciwników idei nacjonalistycznych, co nie znaczy, że w Zgierzu ich brakuje.
Jeżeli chodzi o aktywność Narodowego Zgierza, e, prócz marszy ja tutaj nie widzę nic więcej pożytecznego dla miasta. E, no niestety, no nie, niektórzy wolą wymachiwać flagami po, polskimi niż e, działać e, praktycznie dla Zgierza.
Na razie potyczki między zwolennikami i przeciwnikami idei narodowych odbywają się nie na ulicach, a na forach internetowych.
W ubiegłym roku e, zostałem wytypowany jako e, lewacka morda z województwa e, łódzkiego. E, bodajże było chyba pięć osób, e, między innymi ja.
Przewodniczący Narodowego Zgierza nie akceptuje etykiety zgierskiego faszysty.
Ja się śmieję, bo ci ludzie, którzy to wypowiadają, to generalnie są chyba albo niedouczeni, albo są naprawdę już tak zaślepieni w tej swojej nienawiści, że posuwają się do takich chwytów, a jak mówił prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński, kto podżega do nienawiści, ten już przegrał.
Na Łódzki Tydzień Antykomunistyczny składają się pikiety w różnych miastach województwa oraz cykle wykładów o najnowszej historii Polski. Punktem centralnym ma być sobotnia manifestacja w Łodzi pod hasłem Idzie antykomuna.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Na kolejne wydanie programu lokalnego zapraszam już w środę. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.
Rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń.
Witam w poniedziałkowym wydaniu serwisu informacyjnego.
A dziś w serwisie proszę o pozostanie z nami.
Dziś w wydarzeniach. Do zobaczenia.
Jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście.
Poznaj własne granice, wzmocnij charakter, reaguj na zagrożenia, by nigdy nie stać się ofiarą przemocy. Z nami nauczysz się bronić skutecznie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Szesnaście dni i co dalej?
Rozkojarzony to możesz być w domu. Na drodze uważaj na innych i respektuj ich pierwszeństwo.
Każdego roku w województwie łódzkim na pasach potrącanych jest ponad pół tysiąca osób, w zdecydowanej większości z winy kierowców.